Boys, they're handsome and strong.
Witajcie, moi kochani. Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witajcie, moi kochani, w odcinku z Cieni Seintfortu, sezon pierwszy, odcinek 10, część trzecia. Ale zanim do tego dojdziemy, chcę tylko szybko powiedzieć o dramie, która wynikła na kanale. Jedna osoba, Laminka. No ogólnie niefajnie się sytuacja wynikła. Zaczęła się od tego drama, że poszło o mój wiek. No cóż, ja, jak się z komentarzy już niektórzy dowiedzieli, mam 16 lat, czyli jakby dopuszczalnie, nawet troszkę ponad. Jaki mam głos, to jakby, <laughs> kochani, słuchajcie, ja po prostu mam taki głos, jakby nie zmienię tego, a nawet jakby ja też na niektóre pytania nie mam obowiązku odpowiadania, ale już zostałam chyba zmuszona przez jakiś sposób. Ale kochani, posłuchajcie mnie. Dziękuję wszystkim osobom, które mnie broniły, bo naprawdę to jest dla mnie bardzo miłe, że to dla mnie robicie. I dziękuję Kosmitce, dziękuję iPhone da Princess, bo ona też mnie broniła, i mojemu przyjacielowi Kubie Wojciechowskiemu, który on jakby, <laughs> on kochani was nie okłamuje, dlatego że my się znamy prywatnie. I jakby tyle. Ja już nie będę komentować tutaj zachowania jakby tej osoby, wiem, że oczekujecie tego pewnie, ale ja po prostu <laughs> uważam, że na tym już chciałam tylko wyjaśnić, że ja zawsze będę Was szanować i dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierają. No i w sumie to już tyle, przejdę już do odcinka i już powiem Wam, że nie będę więcej do tej dramy wracać, także już tyle na ten temat. Tu gdzieś skończyłam. Aby nie pokazywać się na oczy siostrom z klasztoru, postanowiliście pójść okrężną drogą. Tym bardziej, że już znaleźliście okolice i nie baliście się zabłądzić. Chyba głośność jest dobrze ustawiona, mam nadzieję. Przypominam jeszcze Cienie Seintfortu, sezon pierwszy, odcinek 10, część trzecia. Tym bardziej, że znaleźliście okolice. Nie, okej. Myślałem, że już nigdy tu nie przywrócimy. Ja też tak sądziłam. Znów jak ostatnim razem Billy poszedł do kamiennego na wpół rozwalonego zabudowania. Billy? Chyba Bobby. <laughs> Komuś się pomyliło z córką księżyca. Niegdyś wokół niego rosły strzeliste drzewa. Jakby sama natura próbowała ukryć to miejsce. Teraz zostały tylko ogromne pnie.
Stanęłaś obok Bobiego. Wygląda jak studnia. Prawdopodobnie to była kiedyś studnia, no. Au! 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 Rozległo się echo. Brzmi zatrważająco. Wystarczy wygłupów. No, to też prawda. Trzeba trochę się ogarnąć, bo to nie jest bezpieczne, co się tutaj dzieje. Chcę wrócić do domu przed zmrokiem. Tak, ja też. Uff. Bobby zamarł, złapał się za gardło, a potem gorączkowo zaczął grzebać w kieszeniach spodni. Boże, o co chodzi? Wydostał inhalator, potrząsnął nim, ale lęk wyleciał mu z ręki i spadł w jamę. O nie, matko, Bobby ma astmę. No nie jest dobrze, teraz to już jest masakra wręcz. O nie! Bobby zawisł nad sięgającą w głąb pustkę, wyciągnął rękę. Mój inhalator! <laughs> Wpadł tam. Co mam robić? Nic, wracamy, wrócimy i kupimy nowy. Ja <laughs> się Matko, nie, nie, Bobby, nie, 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 co teraz? Zaczął chrypać mocniej i oddychać ciężko. Ach, musisz się uspokoić. Nie panikuj, dobra? Zrób powoli. Wydech, wydech, wydech. Ach. <laughs> O tak jeszcze. Ale atak astmy nie przechodził. Proszę. <laughs> Ciężko oddychać. Bobby, wstrzymaj dobrze, wytrzymaj trochę, dobrze, zaraz wydostanę inhalator. Ostrożnie przerzuciłaś przez krawędź nogi, które zawisły nad przepaścią. Sara, uważaj. Całe ciało drżało. Albo od strachu przed nieznanym, czekającym się na dole, albo od tego, że Bobby się dusił. Odwróciłaś się ostrożnie, złapałaś za wystające kamienie, powoli zaczęłaś schodzić w dół. Matko, mam nadzieję, że nic nam się nie stanie. I tak, kochani, jeszcze krótka informacja. Jeśli komuś, bo myślę, że są osoby, jeśli chcecie, to mogę opowiedzieć, bo myślę, że osoby mogą to interesować, dlaczego ja tyle gadam o Lucyferze, dlaczego tak jest, to mogę nagrać filmik i to będzie dokładnie o tym, co ja czuję do niego i wyjaśnię to wszystko, jeśli chcecie. Także piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym o tym opowiedziała, bo dla mnie jakby to nie jest problem, ja lubię o nim mówić. <sighs> Boże, co ja robię? Sara. O nie, nie, to nie jest dobry. Serce kołatało w piersi. Kurde, chciałam się przebrać, a właśnie zablokowali mi. Nie chcę w takim ładnym stroju wchodzić do jamy. Słyszałaś swój oddech, którego dźwięk odbijał się od wilgotnych kamiennych ścian. Jeszcze trochę. Niebo nad głową wciąż się oddalało, a ty chodziłaś coraz niżej. Pomału połknął cię mrok. Już nie wiedziałaś, za co się łapiesz, zanim... Dobrze, tu jest jakaś drabina stara, ale to jak ona się zerwie, zanim zawisłaś na kamieniu. Długo go obmacywałaś. W pewnym momencie ręka ześlizgnęła się. Złapać za kamień z prawej strony, złapać.
Zeskoczmy! Miałaś nadzieję, że jesteś prawie na miejscu. Że dno już jest całkiem blisko. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, dlatego odepchnęłaś się od ściany i skoczyłaś. Nie za wysoko. Nie, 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 nie. Bam. Twoje działanie doprowadziło cię do śmierci. Nagły ból przycisnął całe ciało i potem już niczego nie czułaś. Boże, jakie to było głupie. Mogłam coś lepszego wymyślić. Naprawdę, kochani, przepraszam. W pewnym momencie ręka ześlizgnęła się. Może po prawej. Wyciągnęłaś rękę do najbliższego kamienia, złapałaś za niego mocno. Chrz. O nie! Aaaa! Bam! Nagły ból przycisnął. Trzeba było po lewej. Matko, przepraszam was, kochani, ale ja po prostu nie myślę. Dobra. Złapać za kamień po lewej stronie. Wyciągnęłaś rękę do najbliższego kamienia. Ręka znów się ześlizgnęła. Ach, ale w ostatniej chwili udało ci się przytrzymać kamień. Ach, z całej siły postarałaś się nie upaść. Pociągnęłaś trochę. Nogi znalazły się oparcie. Spokojnie, wszystko gra, jestem cała, lecz tu kamień pod tobą znów się ukrył. A, znalazł się oparcie po lewej stronie, może po prawej. Matko, czy ja dobrze robię? Nie wiem. Wyciągnęłaś rękę na prawo. Ach, tu na razie gładka ściana. Nie damy rady tędy zejść. Chrz. Pod ciężarem drugiej nogi kamień rozkruszył się. A! Naprawdę? Poleciałaś w dół. Dobra, trzeba to szybko przewinąć, kochani. Złapać za kamień po lewej. I tutaj trzeba złapać za... Ale w ostatniej chwili przytrzymać kamień. Złapać za ten drugi kamień, bo ja po prostu już nie będę tego drugi raz przeżywać. To jest dla mnie zbyt straszne. Spokojnie, wszystko gra, jestem cała. Po lewej. Wyciągnęłaś rękę na lewo. Chrz. Pod ciężarem drugiej nogi kamień rozkruszył się. A! Ręce od razu zacisnęły się na wstępie. Lewa część studni jest w lepszym stanie. Będę się trzymać tej strony. No, dobrze, dobrze, dobrze. Poruszyłaś się powoli i ostrożnie. Jeszcze trochę i... Mhm. O Boże, matko, się przestraszyłam na ten wyraz twarzy. Jej się zmienił tak nagle. Obie nogi ześlizgnęły się. Nie zdołałaś się utrzymać. Bam! Jak ciemno. Poczułaś chłód wilgotnej ziemi. Jakoś wstałaś, otrzepałaś się, ale w oczach pociemniało ci od uderzenia. Poczekałaś, aż przestało ci się kręcić w głowie. Ach, chyba jestem cała. Rozejrzałaś się. Pachnie błotem. Podniosłaś inhalator. Na szczęście był cały. Mało się nie zabiłam z powodu takiej małej rzeczy. Co z tobą? Uniosływszy głowę, usłyszałaś tylko sylwetkę Bobiego. Chyba żyję, a ty? Chyba też. Tutaj Bobby wygląda, jakby był dorosły, nie? Ten cień. Jeszcze trochę, już wychodzę. Trzask. Czekaj! Coś tu jest! Ukucnęłaś, żeby zobaczyć, co leży w kącie. Co tam? To kości. Nie, nie, nie ruszaj tych kości. Skąd tutaj kości?
<laughs> A może to patyki pomalowane na biało? <laughs> Sorry, że tak gadam, ale ja po prostu nie chcę się bać, nie chcę się bać, nie chcę się bać. Były zawinięte w parszywą, starą tkaninę. Chciałaby się rozwinąć, ale od twojego dotyku rozpadła się w pył. Ciekawe, ile to tutaj przeleżało. Było ciemno i trzeba było kucać, żeby badać kości. Ach, to czaszka dziecka! Zaszeleściały liście i usłyszałaś to nawet na dnie studni i wraz z tym rozległ się dziecięcy płacz. Dźwięk odbijał się od ścian, dzięki czemu był słyszalny zewsząd. Aj, uuu. Matko Boże, ja sama już mój głos szwankuje. Zupełnie jak w parku ze Stefanii. Coś błysnęło, przyciągając uwagę. Tu jest coś jeszcze. Pośród kości zauważyłaś na wpół zgniły sznurek. Boże, drewniany krzyż, Matko Święta, jakaś... Może tutaj wpadł jakiś oblubieniec Chrystusa, albo nie wiem, może Pisadeira modliła się tutaj, Boże Święty. Brrr. Masakra. A, krzyż, już go widziałam. W głowie znów się zakręciło, wszystko straciło ostrość i spadłaś w bezdnie. Wyjrzałaś na korytarz. To gdzie ja jestem? Wszędzie była woda. Potop jaki? Zamarłaś, poczuwszy coś pod nogami. Cofnęłyśmy się w czasie, czy co? Długo nie mogłaś się zdecydować, żeby to podnieść, ale wreszcie twoje ręce zanurzyły się w cieczy, palce z sznurek. Nie słyszę. A nie, my po prostu wspominamy. O, cicho, o teraz. Uuu. Uuu. To dziecko płacze. Chyba stamtąd. To jest płacz dziecka? Dziecko tak nie płacze. Martwi nie płaczą. Nie płaczą. Tak mówili w sekrecie przynajmniej. Z dziećmi zawsze tak jest. Jeśli coś idzie nie po ich myśli, to od razu się buntują. Ma pani dzieci? Twarz Mrs. Baker skrzywiło, tak jakby często zdarzało się podczas lekcji. No cóż, pamiętam to, jak Baker się nam do domu włamała. <laughs> Baker jest zjawą. O Boże. Mama zmieszała się, nie będąc do czegoś takiego przyzwyczajona. Tak, mam. Jak wspaniale, chłopczyk, dziewczynka. O! <laughs> Zrobiła się drażliwa, matko. Wszystko trzeba skojarzyć z Pisadeirą. Zaczęła się mocniej zajmować Margaret, naszą córką, chociaż ta dotąd mało, mało nawet na nią nie patrzała. Najpierw mnie to zadziwiło, ale potem zaniepokoiło. Ta jej miłość do dziecka zrobiła się taka chorobliwa. Kiedyś, jak spałem, żona zabrała córeczkę i poszła z nią do lasu. Posiadali, że coś ukradła i uciekła. Znaleziono ją zamkniętą w klasztorze, ale nie udała ukradzionego. Eira chciała się wymknąć. Ostatecznie zabiła jedną z sióstr i ukryła się w lesie.
Sara! Sara! <laughs> W uszach dzwoniło. Pewnie Bobby się martwi, że tyle czasu nie wychodzimy. Minęło kilka sekund, nim osłupienie całkiem przeszło. Sara, jak tam? Wszystko dobrze, chyba. Chyba mocno się uderzyłam. Jakoś wstałaś, przed oczami wszystko zaraz popływało, nogi i drżały. Złapałaś się za głowę. Trzeba się wspinać. Znów patrzyłaś na kości, na zaciśnięty w dłoni krzyż. Intuicja i nagłe olśnienie zmusiły cię do przezwyciężenia strachu i obrzydzenia i zabrania wszystkich znalezionych kości. Porwałaś ubranie i położyłaś to, co zabrałaś, na kawałek tkaniny. Potem zrobiłaś wązełek. Przywiązałaś go sobie do ręki i zaczęłaś się wspinać. Niebawem oślepiło cię jasne światło. Bobby od razu zabrał inhalator. Psss. Ach. Prysnął jeszcze raz i odepchnął głęboko. Już lepiej. Dziękuję, Sara. Cieszę się, że wszystko już jest okej. Ale po co ci te kości? Ostrożnie rozwinęłaś węzełek. Oj, ile lat ma ten szkielet? Dużo. Bardzo dużo. O co chodzi? Taka jesteś blada. Chyba wiem, co się stało z Pisadeirą. Co takiego? Jak gdybym zobaczyła to na własne oczy z grubsza, wyobrażam sobie, jak to było. To tak dokładnie było. Powiedzmy wszystko. Przeobrażona powiedziała, że Pisadeira coś ukradła. A co jeśli była w ciąży? Gdyby urodziła, chcieli zabrać jej dziecko, ale ona jej ukradła i ukryła się w lesie. Naprawdę Sara jest bardzo mądra, że się tak domyśliła. Ona jest genialna. Genius. Ciekawe, ile Sara ma lat. Uuu, o Boże matko, to Eira. Ciszej, nie płacz. Ona chciała swoje dziecko uratować. Jestem tam. Łapcie ją. Nikomu cię nie oddam. Nikomu. Pisadeira chce swoje dziecko uratować. Pisadeira przycisnęła do piersi dziecko, co sił w nogach, będąc w głąb lasu. Biegły za nią zakonnice, widziała światło ich pochodni. Uuu, serce kałało, nogi drżały, a serce kurczyło, trzymało noworodka. To jest miłość matki, kochani, ona jest największa na świecie. Matka, żeby ochronić swoje dziecko, jest zdolna nawet oddać własne życie i potwory niczym się nie różnią. Matka u zwierząt jest tak samo. Matka na przykład niedźwiedzia, matka niedźwiadka, czyli po prostu niedźwiedzica, będzie za wszelką cenę bronić swoich dzieci. Wyszarpie ci oczy, jeśli będziesz chciał zrobić jej cokolwiek dziecku, jej zabrać, czy cokolwiek dotknąć, bo to jest instynkt matki. Instynkt matki taki jest. Po prostu. Przypominała wystraszone zwierzę, uciekające przed myśliwymi. O, matko, jest tu blisko. Prześladowcy zbliżali się. Nie zabiorą mi ciebie! Eira nie wiedziała, dokąd biegnie. W ciemności oczy ledwie dostrzegały szczegóły, ale niebawem zauważyła coś przed sobą. Co zauważyła? Ja nie chcę wiedzieć, co? Uff.
Za nią! Nie płacz, kochanie. Ciii. Nie bój się, nikomu cię nie oddam. Mama po ciebie wróci. No dobrze, pisa Eiro. Eira podeszła do studni i zajrzała do środka. Potem ostrożnie włożyła dziecko do wiadra. Wrócę po ciebie, obiecuję. Po prostu chciała swoje dziecko uratować. To jest z jednej strony piękne, z drugiej straszne. Pod wieloma kątami można to rozpatrywać. Opuściła wiadro nieco niżej, kryjąc od postronnych spojrzeń i podjęła tę decyzję z rozpaczy, zupełnie trochę jak Melbonte, rodzice Melbonte, którzy z rozpaczy, że stracą syna, po prostu <laughs> zabili dziewczynkę, bo ta decyzja faktycznie była podjęta z rozpaczy, tam nawet można było wybrać, ale według mnie to było z rozpaczy, to była ogromna rozpacz, oni nie mieli pojęcia, co robić. Matko Święta. Opuściła wiadro nieco niżej, kryjąc pod postronnym spojrzeń, zawahała sznurek. Zawiązała, matko, żeby wiadro nie wpadało do wody. Blask księżyca. Moonborn. Trochę jak w Moonborn. Ale ładny ten księżyc. Padał na powierzchnię wody i twarz dziecka zainteresowanie patrzącego na matkę. Wszystko będzie dobrze. Gdzie ona jest? Eira wpatrywała się w cień, a potem podniosła kamień. Wrócę po ciebie. Biedna córeczka. Pobiegła jak najdalej od studni i rzuciła kamień w stronę głosów. Hej, słyszeliście? Tam jest! Zakonnice pobiegły za Eirą, a ta ubiegła coraz dalej. Coraz odleglejszy płacz dziecka cichł, ale wciąż odbijał się echem w jej głowie. Wrócę po ciebie, wrócę po ciebie! Pomimo jasnego księżyca noc była ciemna, jak nigdy. Kochani, sorry was, ale przepraszam bardzo was, ale ktoś idzie i wchodzi do mieszkania. Temperatura, znaczy nie ktoś, tylko moja babcia, bo dzisiaj akurat nagrywam babci, bo jestem babci. No i wraca. Także jakby coś, to będzie być może cięcie. Temperatura spadła z każdą minutą. Wszak w Saintforze ciepłe noce to rzadkość nawet latem. Tak, Saintfort to takie miasto. Niebawem dziecko ochrypło i zamilkło zamarznięte. To jeszcze dziwne, że nie kupiliśmy sobie żadnego zimowego ubranka i dalej chodzimy w minióweczce. Głosy ścichły. Zostało same w lesie, uwięzione w studni. Noworodek patrzył w niebo, nie podejrzewając, że mama już nie wróci. Popatrz na te pnie. Kiedyś studnia była okrążona drzewami. Z daleka prawie nie było jej widać. Myślę, że kiedy Eira uciekała z klasztoru, nie udało jej się znaleźć dziecka. Znów popatrzyliście na kości. Nie rozumiem, jak mogliśmy wplątać się w tę historię. Ale co powinniśmy teraz zrobić? Bobby, nawet nie pytaj. Starannie zawinęłaś pozostałości w tkaninę. Mam plan.
Koniec odcinka. Więc kochani, jakimś cudem, z trudnością skończyłam ten odcinek. Bardzo Wam, kochani, dziękuję. I jeszcze na końcówce odcinka, kochani, chcę Wam tylko podziękować wszystkim, moi ukochani, że bo filmik, który wrzuciłam o Wiki i Lucyferze, tutaj 7 godzin temu, po prostu jest taki cudowny odzew i naprawdę 24 już ma polubienia, 148 wyświetleń, a ja go bardzo niedawno wrzuciłam. Po prostu jestem taka zachwycona, ale w ogóle ten filmik musiałam, wczoraj w nocy trochę go robiłam i trochę rano, no ale zmontowany już, wrzucony na kanał i bardzo Wam dziękuję za ten odzew i w ogóle pod każdym względem Wam dziękuję. No i mam nadzieję, że Wam się podobała ta ostatnia część z tego odcinka z Cieni Seintfortu, z odcinka 10. No i widzimy się już niebawem w odcinku 11 Cieni Seintfortu sezonu pierwszego, bo jeszcze na 11 chyba mi diaksów wystarczy, potem będzie zbieranko. I myślę, że przed zbierankiem wpadnie jakiś odcinek z Lover Lives, kochani. Jeszcze nie powiem, o kim będzie, ale możecie się przygotować, jeśli lubicie tą serię. Także buziolce, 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 papatki, kochani, kocham Was bardzo, pa, pa!